Dzień dobry, DIF Broker, Anna Dąbrowska, mamy 30 czerwca. Przed nami wykres SP500, wykres godzinny. Co mamy? Notowania wyszły już z tego zakresu prostokąta, wyszły dołem i w tym momencie można już narysować taką małą linię trendu spadkowego, łącząc szczyty i mamy tutaj wczoraj testowane trzecie odbicie w dół. Teoretycznie tak powinna działać linia trendu spadkowego. Tego odbicia jeszcze nie mam, więc sytuacja jest nieklarowna, natomiast taki scenariusz sobie kreślę. Kreślę sobie scenariusz na wspomniany już wcześniej, na początku tego tygodnia, taki scenariusz, że tu jest impuls, korekta i myślę sobie, że będzie impuls tutaj na zaznaczony ten zielony, co by były równe ramiona. Ta odległość by była równa z tą odległością. Jest to także zbieżne z linią wsparcia, którą tutaj możemy narysować po dołkach, także taki zasięg wydaje mi się całkiem realny. Dla uczestników rynku będzie znaczące, jeśli przebijemy ten poziom wsparcia, czyli tu może zacząć się przyspieszać spadki, tu może być coś ciekawego. Także generalnie w ogóle jesteśmy w ciekawym momencie. Ja to tak widzę, bo patrząc na geometrię rynku, po tak silnym spadku jakby wszystko oczywiście może się wydarzyć, ale uważam za mało prawdopodobne, żeby po takim spadku, żebyśmy od tego momentu wyszli do góry. Coś musi się tu więcej zadziać, właśnie większa korekta, żebyśmy mogli myśleć o wzrostach. Tak myślę. Tak rysuję sobie scenariusz, na takie układy poluję. Dzień przed nami, giełdy dopiero się zaczynają, linie narysowane i można działać. Zobaczmy, jak wygląda DAX, wykres jednogodzinny. Wczoraj był poniedziałek, niby nieciekawy dzień do tradingu, natomiast na DAXie była wręcz rewelacja. Dało okazję do fajnego wejścia w pozycję. Mieliśmy tutaj odbicie od podwójnego dnia z pięknym przejęciem, także ładny sygnał do zajęcia długich pozycji. Przy takim układzie podwójne dno, linia trendu spadkowego statystycznie nie ma szans i została przebita. I teraz gdzie my jesteśmy?
Gdzie jesteśmy? No, ładniej wygląda na polowanie na krótkie pozycje na SP500, bo jest ta linia trendu, jest na co się zaczepić, że tak powiem. Tu nie jest tak oczywisty scenariusz, natomiast założenia mam te same, czyli impuls, korekta cała i impuls. Mimo tych wczorajszych wzrostów myślę, że będą spadki w najbliższych dniach, może teraz już. Natomiast żeby zająć krótką pozycję, muszę mieć setup, muszę mieć jakieś wejście, jakąś przewagę, linię, odbicie, <laughs> przejęcie jakiejś świecy, tak? Coś musi być, żeby mogła założyć stop loss, żeby to miało ręce i nogi. Nie tylko, że coś myślę, tylko że mam już na to potwierdzenie. Co jest na teraz? Wczoraj od wczorajszych tych wzrostów odbicie podwójnego dna. Dołek, dołek, dołek. Jesteśmy. Na razie jesteśmy, jeśli chodzi o trading, na scenariuszu prowzrostowym i nie będziemy z tym w ogóle dyskutować. Jeśli rynek będzie chciał iść do góry, <laughs> to ja też będę chciała tam iść, tak? Nie mam żadnych preferencji. Także na ten moment wygląda to prowzrostowo, wykres godzinny także prowzrostowo i to trzeba mieć teraz na uwadze. To, że spadki jakby wyczuwam i to tylko zajmę krótką pozycję, gdy będą do tego jakieś wytyczne. Czyli na przykład tutaj odbicie od poziomu oporu, to już tak. Na ten moment raczej można myśleć o długich pozycjach, przynajmniej tak się rysuje wykres. Rynek walutowy. Dolar do jena długo siedzi na poziomie wsparcia, natomiast zaczyna się od niego odbijać, czyli ten scenariusz wzrostowy dla pary dolar-jen, osłabianie się jena zaczyna się póki co podtrzymywać, może nie realizować, scenariusz podtrzymany. Spojrzymy dzisiaj na inne pary walutowe nieodwiedzane przeze mnie, natomiast które są w mega ciekawych poziomach. Australijski dolar do dolara, wykres miesięczny. Doszliśmy do linii trendu spadkowego po tutaj całkiem silnym odbiciu. Jak można to interpretować? Nie wiemy, czy ten ruch będzie kontynuowany do góry z podwójnego tutaj dna. Jest to możliwe. Natomiast na dziś jeszcze bardziej jest możliwa korekta stąd, czyli chwilowe, przynajmniej czasowe osłabianie się tej pary walutowej.
czyli umacnianie dolara. Przynajmniej czasowo, żeby wykres nabrał rozpędu. Także tutaj szala przechyla się na umacnianie dolara, co zresztą będzie się pokrywać na innych parach walutowych. Także na dziś, na teraz, natomiast później wcale nie jest wykluczone, że ta linia zostanie przebita. Jeśli chodzi o dolar do korony norweskiej, to mamy odbicie od linii trendu wzrostowego i w tym momencie raczej statystycznie wygląda, że para będzie kontynuować swoje wzrosty, czyli też jako że dolar tu jest jako pierwszy w tym krosie, no to znaczy to umacnianie dolara. Nowa Zelandia. To samo co tutaj z australijskim dolarem, czyli doszedł do poziomu, para doszła do poziomu oporu. Jest statystycznie bardziej prawdopodobne, że tu będzie korekta, przynajmniej czasowa, zrespektowanie tej linii, zresztą to już się dzieje i możemy oczekiwać kontynuacji tego, chociaż wcale nie jest wykluczone, że ta linia zostanie później przebita. Natomiast na teraz jesteśmy na oporze, więc długie pozycje, niekoniecznie teraz na tego crossa. Przejdźmy na indeks dolara jako takiego, bo to jest najczystsza interpretacja dolara. Nie mamy tutaj żadnych zakłóceń co do poszczególnej innej waluty, tylko jest to koszyk walut w stosunku do dolara. I znajdujemy się na poziomie wsparcia, od którego bezsprzecznie notowania zaczynają odbijać do góry. Nie jest nic jeszcze przesądzone, natomiast to, co widzimy i nie mamy do tego żadnego wątpliwości, momentum jest na wzrostowe. Czyli tutaj już się dolar myślał, myślał i ułożył się, że ma otwartą drogę do wzrostów. Tak? Tutaj jest to zdecydowane i całkiem oczywiste. Dolar do złotówki, pełna analogia w stosunku do indeksu dolara. Te wykresy są naprawdę jedna kalką drugą, także interpretacja jest taka sama. Dolar polska złotówka jest na swoim ulubionym poziomie, czyli blisko 4. Notowania lubią tutaj przebywać, także nic dziwnego, że mamy tutaj te zatrzymanie i mamy teraz wzrosty. Euro, dolar.
W długim terminie nie jest wymazany scenariusz kontynuacji wzrostów dla euro-dolara, natomiast póki co musi on nabrać do tego już dzisiaj używanego przeze mnie słowa geometrii. Czyli to musi gdzieś znaleźć jakieś swoje wsparcie, żeby móc kontynuować wzrosty. Można już ładnie narysować linię trendu wzrostowego. Tutaj jakieś wsparcie, co też uczyniłam, łącząc dołki. Tutaj zaznaczony jest dodatkowo poziom wsparcia wynikający z tej szczyt, szczyt, szczyt. Także jest tutaj pewien poziom. Oczywiście nie jest on, jest to poziom, którym można tutaj go... Nie jest to linia, nie jest to, jest to obszar. O, nie tyle poziom, co obszar, tego słowa mi brakowało. Czyli scenariusz prawdopodobieństwa osłabiania się euro do dolara, czyli czasowego umacniania dolara, co pokrywa nam się z poprzednimi wszystkimi wykresami. Czyli o co możemy tu zawalczyć? No nie mało, dlatego że na euro-dolarze jest ten ruch do poziomu, do tej linii, to jest 160 pipsów. 160 pipsów to jest bardzo ładna liczba. Tutaj mamy wykres dzienny. Oczywiście zajmować pozycję, polować na trady trzeba z mniejszych interwałów. Taki pomysł, taki scenariusz. Zobaczymy, czy rynek da zarobić, czy rynek da okazję. Funta dzisiaj sobie pominę. Jeśli chodzi o złoto, to no, złoto w dalszym ciągu jest silne i co ważne, podtrzymuje wzrosty dalsze, linia trendu wzrostowego. Póki ona jest utrzymana, a póki co jest, wygląda to mega fajnie. Jeśli nie będzie utrzymana, zostanie przełamana, obraz techniczny nam się wtedy gwałtownie zmieni i będą inne rzeczy ważne. Wtedy będziemy już myśleć, znaczy będziemy myśleć. Nic nie będziemy myśleć. Jeśli linia będzie przełamana, otwiera to korektę, otwiera to drogę do dalszych spadków. Póki jest utrzymana, jest mega momentum dalszych wzrostów. Po prostu jest taki impuls i droga otwarta do wzrostów. Czyli tu mamy całkiem fajną wytyczną na tym krosie. Jeśli chodzi o srebro, to jest na poziomach z początku tego roku. Znajduje się w dalszym ciągu notowania w tym korekcie, w tym trójkącie i jeszcze nie zdecydowały, w którą stronę wyjdą. Jeśli wyjdą w którymś momencie, będzie to bardzo znamienne, gdyż znajdują się w długim przestrzeni czasu w tej trójkącie i będziemy mieli pewne rozstrzygnięcie tutaj. Jeśli tego nie mamy, no to sytuacja jest jakby zupełnie zamrożona. Proszę zobaczyć, przez ostatnie dni zupełnie nic się nie dzieje, ani pod względem zmiany ceny, ani pod względem zmiany układu tutaj figur, tak, na wykresie. Czyli tak, ciekawie na parach walutowych, bo tutaj mamy już jakiś obraz nam się rysuje w stosunku do dolara. No i indeksy też są niezmiennie ciekawe, dlatego że jest możliwe tutaj spadki, to są szczególnie widoczne na rynku amerykańskim. Na DAX-ie już nie, ale DAX jest w ogóle bardzo wdzięczny, bo ładnie się układa technicznie. Zawsze można jakąś ładną linię narysować, czy to na wykresie 5-minutowym, czy godzinnym, więc jeśli chodzi o trading, to jest bardzo fajny instrument. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę. Życzę udanego dnia i udanych inwestycji. Do usłyszenia. Pozdrawiam.